Szanowni Państwo, witamy na konferencji Platformy Obywatelskiej. Chcielibyśmy dzisiaj odnieść się do wyroku, czy nie, nie do wyroku, do tego, co zdarzyło się dzisiaj w Trybunale Konstytucyjnym, w ciele, który nazywa się teraz Trybunałem Konstytucyjnym, do stanowiska wobec ułaskawienia pana Kamińskiego.
Stanowiska.
Mamy coraz mocniej wrażenie, że na naszych oczach z Polski robiony jest folwark zwierzęcy, iście w stylu orwellowskim, że są równi i równiejsi, że większe prawa w Polsce mają ci, którzy mają legitymację PiS, mają większe prawa od tych, którzy tej legitymacji nie mają. Wiceprezes PiSu został rozgrzeszony przez ciało, które teraz nazywa się Trybunałem Konstytucyjnym, przez ciało, które zostało zdemolowane przez PiS w ciągu ostatnich 2 lat. Można powiedzieć, że dzisiaj wiemy, dlaczego PiSowi tak bardzo zależy na zniszczeniu polskich sądów, tak bardzo mu zależało na zniszczeniu Trybunału Konstytucyjnego. No chodziło o to, aby zapewnić sobie bezkarność. Chodziło o to, aby ludzie PiSu, funkcjonariusze PiSu bezkarnie mogli łamać polskie prawo, aby mogli wykorzystywać służby specjalne do niecnej politycznej działalności i żeby nie ponosili za to żadnej kary. O to chodzi w tym skoku na polski wymiar sprawiedliwości, czego dowodem, bardzo jasnym dowodem jest dzisiejsze stanowisko ciała, przez przypadek już tylko nazywanego Trybunałem Konstytucyjnym. Z Trybunału Konstytucyjnego został już tylko budynek, szyld i osoba, która bezprawnie tytułuje się prezesem Trybunału Konstytucyjnego. Można powiedzieć, cytując polityków PiSu, oni mówili wielokrotnie, zresztą powtarzają także teraz, że wszelkie te pseudoreformy, te deformy są po to, aby oddać wymiar sprawiedliwości ludziom. No i dzisiaj widzimy, tak, te zmiany służą temu, aby oddać wymiar sprawiedliwości, oddać sądy ludziom, ale ludziom z legitymacją PiSu. I to jest cała tragedia dzisiejszej Polski.
Szanowni Państwo, to stanowisko wygłoszone w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego nie ma tak naprawdę żadnego prawnego uzasadnienia. Zresztą jak sięgniemy do uchwały Sądu Najwyższego z maja ubiegłego roku, to mamy w bardzo, bardzo dobry i klarowny sposób wyjaśnione, dlaczego prezydent nie może stosować prawa łaski wynikającego z artykułu 139 Konstytucji na etapie postępowania sądowego. Przede wszystkim prawo łaski odnosi się tylko i wyłącznie do osób skazanych, bo dopóki prawomocnie Polski sąd nie wskaże kogoś i nie uzna kogoś za winnego, nie ziszcza się ta podstawowa przesłanka zastosowania prawa łaski, czy nie mamy do czynienia z osobą skazaną. Bo w przeciwnym razie każdy Polak na ulicy mógłby zostać osłonięty przez prawo łaski prezydenta. Każdy, kogo prezydent by chciał ochronić przed odpowiedzialnością karną, jego kolegę partyjnego, ministra, mógłby to zrobić w sposób absolutnie dowolny, bez udziału polskiego wymiaru sprawiedliwości. Co więcej, postępowanie karne to nie jest kwestia tylko oskarżonego. W procesie przecież uczestniczą zarówno pokrzywdzony, oskarżyciele posiłkowi i każda z tych osób ma pełne prawo do rzetelnego i całościowego rozstrzygnięcia sprawy. To pokrzywdzonym przede wszystkim zależy na tym, żeby osoba winna została skazana przez polski sąd. W przeciwnym razie prezydent, wchodząc w buty polskiego sądownictwa, odbiera Polakom prawo do rzetelnego procesu. Zaprzecza się tej świętej zasadzie trójpodziału władzy, dając możliwości prezydentowi, który przecież wypełnia także, jak widzimy przecież od blisko 3 lat, te polityczne i partyjne polecenia, dajemy mu uprawnienia stricte sędziowskie. Dajemy mu uprawnienia tym stanowiskiem Trybunału Konstytucyjnego do decydowania o tym, kto jest winien, a kto jest niewinny. Odbiera się polskiemu sądownictwu najważniejszy element prowadzenia rzetelnego, niezależnego postępowania karnego. Jeżeli tą logikę wyrażoną dzisiaj w stanowisku Trybunału zwanego Trybunałem Konstytucyjnym, mielibyśmy dzisiaj do czynienia z taką sytuacją. Jeżeli będziemy chcieli rozstrzygnąć sprawę karną, udajemy się do Pałacu Prezydenckiego. Tam Andrzej Duda zadecyduje, kto jest winien, kto jest niewinien. Dzisiaj w takim kształcie polskie sądy przestaną mieć znaczenie, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Dzisiaj cała ta kompetencja przechodzi do Pałacu Prezydenckiego i tam Polacy powinni kierować swoje listy z apelem do tego, żeby prezydent Andrzej Duda zastąpił sąd i wydał rozstrzygnięcie w sprawie i wskazał, kto jest winien, kto jest niewinny. Taka jest istota całej tej deformy wymiaru sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, warto jeszcze przypomnieć, czego dotyczyła sprawa, w której skazany przez polski sąd był pan Mariusz Kamiński i jego najbliżsi współpracownicy. Ta sprawa dotyczyła przekroczenia uprawnień, nielegalnych technik operacyjnych. Proszę sobie wyobrazić, że dzisiejszy nielegalny wyrok Trybunału Konstytucyjnego to jest takie zielone światło i pokazanie panu Kamińskiemu, że jak przyjdzie mu ochota stosować techniki operacyjne, wykorzystywać służby specjalne przeciwko zwykłemu polskiemu obywatelowi, To może się czuć kompletnie bezkarny, że za to nie zostanie rozliczony. Ludzie tacy jak pan Mariusz Kamiński mogą mieć pewność przy takiej interpretacji pisowskiego Trybunału Konstytucyjnego, że wyroki w ich sprawie nie będą zapadały w niezależnych sądach, a będą zapadały na Nowogrodzkiej. Czyli de facto ludzie z PiS-u w swojej siedzibie sami będą rozpatrywać własne sprawy. I to jest największa tragedia tego, co dzieje się dzisiaj w Polsce. Bo my cały czas mówimy pojęciami bardzo dotyczącymi organów konstytucyjnych państwa. Mówimy o Trybunale Konstytucyjnym, o Sądzie Najwyższym, ale tak naprawdę na samym końcu rozmawiamy o prawie każdej jednostki, każdego polskiego obywatela do wolnych i niezależnych sądów. Te prawa są właśnie deptane.